Witam Was ponownie, wracamy do naszego wideoporadnika z gry A C dwa. I jeszcze jedna kwestia, którą się zajmiemy. A więc e, można odblokować jako nagrodę za punkty Uplay strój Altaira. Ja to zrobiłem, jest on dostępny od razu po odblokowaniu w grze. Wystarczy wejść do wyposażenia, następnie do zakładki ubrania i mamy. Możemy się wyposażyć w niego. Także jeżeli ktoś bardzo lubił ten strój w jedynce, także nie ma problemu, można również i w dwójce w ten strój się wyposażyć i do końca gry go używać. Hmm? Ja nie będę w tym stroju biegał, ponieważ już mi się trochę przejadł. W jedynce spędziłem mnóstwo godzin z Altairem i na ten strój już się napatrzyłem wystarczająco. Dlatego też będę używał ubrań, strojów, które są dostępne w dwójce. Ok? To tyle kwestii wyjaśnienia, ale warto byłoby o tym powiedzieć właśnie, że za punkt Uplay taki strój można wykupić, nie ma problemu. Dobra, wracamy do naszego podstawowego wdzianka. Więc ściągamy to. I teraz bierzemy się za zadania główne, a kilka ich tutaj jeszcze zostało w tej sekwencji.
Ezio, come in, son. I need these packages delivered to associates of mine in the city. I also need you to retrieve a message for me from a pigeon coop not too far from here.
Va bene. I'll get it done.
Come back here when you're finished. There are some things we need to discuss. And please, my son, stay out of trouble. Hmm?
No, będziemy się starać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przesyłka specjalna. Dostarcz dwie przesyłki i wyjmij trzecią z gołębnika. Dostarcz je do Giovanniego. Zatwierdzamy, jak żeby inaczej. Mamy list, który jest zapieczętowany, więc nie da się go przeczytać. I mamy jeszcze jeden, również jest zapieczętowany. Dobra. Mamy trzy lokacje, które trzeba odwiedzić. To po kolei może pójdziemy w tę stronę. Znowu mamy ten patrol nieszczęsny. Nie będziemy sz-, nie szaleć, bo to nic dobrego raczej nie przyniesie. I pierwsza lokacja jest bardzo blisko. Nie trzeba się wysilać, żeby znaleźć to miejsce docelowe.
You Giovanni's kid?
No, idiota. He just happens to look exactly like the man.
Give it here. Don't worry, boy. We're not contagious. Least I'm not.
Ciekawi ludzie i dziwni, no ale nie będziemy zadawać pytań. Mieliśmy dostarczyć list, zrobiliśmy to i tyle. Takie było nasze zadanie i z tego się wywiązujemy. Dobrze, zostały dwa miejsca, które należy odwiedzić. Na razie pójdziemy na wprost. I tu już trzeba będzie się wspiąć na budynek, gdyż kolejny cel jest na dachu.
Yeah.
Przejdziemy na lewo.
Be a drunken wager.
O, i stąd wespniemy się już spokojnie na górę. Tu jest nasz cel, świetnie.
Here, over here. I have a delivery from...
Giovanni Auditore?
Yes.
Were you followed?
No. Why would I be followed?
Give me the package. Tell your father that they're moving tonight. He should as well.
Who's moving? What's going on here? Wait! Come back! Explain yourself!
No, ciekawa sprawa, dostajemy dość enigmatyczną informację, która nie wyjaśnia zbyt wiele. Zaczyna robić się coraz bardziej interesująco, trzeba przyznać. No, ale koleś nie chciał zdradzić szczegółów, trudno. Także nie będziemy się zastanawiać na razie nad tym, tylko ruszamy w kierunku gołębnika. To jest ostatnie miejsce, jakie nam zostało. I tutaj też wspomnienie ukończymy. Także nie było ciężkie ani problematyczne czy skomplikowane. Teraz tylko musimy chwilę poczekać, aż wszystko się zsynchronizuje, uaktualni i będziemy mogli ruszyć dalej. Ok, sto florenów mamy. Jeszcze informacja, że zadanie zakończone. To ruszamy z następnymi kwestiami. Bo to jeszcze nie wszystko. Jedziemy w tym miejscu i wracamy do naszego domu. No, straż była z tyłu, trzeba uważać. Na razie zadania może nie są trudne, ale później wiadomo, że to się zmieni w tej grze. Także spokojnie.
Father? Federico!
Ser Ezio! Thank God.
What happened? Where is everyone?
They took your father and brother to the Palazzo della Signoria, to prison.
And my mother, my sister, Claudia.
Ezio.
Are you all right?
Yes, but Mother... She's in shock. They... When she resisted.
It's not safe here. Is there some place you can take them?
Yes, yes, to my sisters.
Good, do that. In the meantime, I'll go see my father.
Be careful, Messer Ezio. The guards were looking for you as well.
Proszę, sytuacja obiera naprawdę nieciekawy obrót. Więzień, dos-, dojdź do celi Giovanniego na szczycie Palazzo della Signoria i dowiedz się, czemu go więziono. A więc nasz ojciec i bracia zostali pojmani przez strażników i umieszczeni w celi. Spróbujemy tam się dostać bez wszczynania awantury, bez wzbudzania alarmów, bo jest to możliwe. A więc będziemy preferować podejście skradankowe. Spróbujemy działać w tajemnicy. Zobaczymy, czy nam się to uda. Powinno. Mówiąc szczerze, no ale miejmy się na baczności. Naprawdę fabuła zaczyna się rozkręcać z każdą minutą. Dobra, kolejni strażnicy. Jak widać, tam na ścianie jest migający znacznik. Musimy się w to miejsce dostać. Na minimapie również widać, że to jest miejsce niedostępne, tak? Zaznaczone na czerwono. Więc jest to obszar zamknięty, strzeżony. Dlatego postaramy się jakoś tutaj z tego wybrnąć po cichutku. Myślę, że po tej ścianie będzie akurat dobrze się wspiąć. Tu mam strażnika, który idzie w tę stronę. To się przeniesiemy lekko na lewo. Spróbujemy go wyminąć. To powinno się udać. Na razie nic nie zrobimy. Możemy tylko jedynie poczekać, obserwować sytuację i mieć nadzieję, że tutaj nas nie zauważy. A raczej nie, bo się patrzy w zupełnie innym kierunku. Teraz powolutku. Może niech jeszcze odejdzie kawałek. Dobra, jest powiedzmy wystarczająco daleko. To idziemy do góry. Tu na razie też jest czysto. Tamten strażnik się raczej nie obraca. Tu powinien być jeszcze jeden. Tak, on idzie w tę stronę. Wykorzystamy ten moment. Wspinamy się szybciutko do góry, ile się da. I później przenosimy się na lewo. I to powinno sprawę załatwić. Tak jest. Tu już nie powinno nam nic się stać. Żadne wykrycie nam nie grozi. Ale bardzo mi się to podoba, że wreszcie troszkę większy nacisk jest położony na skradankowość w tej grze. Super.
Ezio. Father, what's happened?
Took a bit of a beating, but I'm all right. What of your mother and sister?
Safe now.
Annetta took them.
Yes. Wait. You knew this would happen?
Not the way it did, and not this soon. Doesn't matter now.
What do you mean? Explain!
There's no time. Listen closely. Return to the house. In my office is a hidden door. Use your talent to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand?
Yes.
Good. Among the contents is a letter, and with it some documents. I need you to take these documents to Mister Roberto. He was with me in the office this morning.
The Gonfaloniere, I remember. Now please, tell me what's happening. Are the Pazzi behind this? There was a note for you at the pigeon. It said...
Go, Ezio. Go now.
No niestety chyba się pojawiła straż, więc nic więcej się nie dowiemy. No ale jest podejrzenie, że zamieszana jest to rodzina Pazzich. Jak słyszeliśmy, musimy dostać się z powrotem do naszego domu, znaleźć ukryte wejście. I w tym pomieszczeniu, które odkryjemy, jest skrzynia, z której mamy zabrać jakieś notatki, listy i inne rzeczy, które możemy tam znaleźć. No dobrze, sprawa jest coraz bardziej zagadkowa. A więc zobaczymy, co z tego tutaj wszystko wyniknie, jak to się rozwinie ta cała sytuacja. Ale jest coraz ciekawiej, naprawdę. Czuć coraz większy, duszniejszy, coraz bardziej gęsty klimat w tej grze. Dobra, jesteśmy na miejscu, zaraz zobaczymy, gdzie jest to pomieszczenie, o którym była mowa. No i poszukamy tej skrzyni. Pamiątka rodowa. Odzyskaj dokumenty Giovanniego i dostarcz je Uberto Albertiemu. Tu użyjemy wzroku orła.
Hmm. Father said there was a door here.
Dzięki temu oczywiście drzwi zostaną odhaczone, wiemy już gdzie są. Jak widać, miejsce zostało splądrowane. Meble są porozwalane, książki porozrzucane, ktoś tu czegoś szukał w pośpiechu. Ale wygląda na to, że nic nie znaleziono. To bardzo dobrze. Jest skrzynia. Zabieramy jej zawartość.
I have to bring this to Messer Roberto.
A więc mamy strój asasyna. Jakieś listy, ale również są zapieczętowane. Musimy odnieść do Umberto. Możemy też wyposażyć się w miecz. Tak, wciskamy trójeczkę i możemy mieć broń przy sobie. Bardzo fajnie. No to idziemy.
Traditore!
Hey, what with the swords? Aren't you supposed to arrest me?
No.
A tymczasem mamy problemy, strażnicy nas znaleźli.
What do you want then?
Spróbujemy ich wymanewrować.
For you to die!
Tak jest, jeden skontrowany.
That's not going to happen. So why don't we explore other options?
There are no other options.
Raczej z nimi nie będzie problemu. Zmusimy do ataku. Może uda się go skontrować też. Tak jest. Świetnie. Przeszukamy ciała. Zabierzemy jakieś tam drobiazgi, noże do rzucania, trochę florenów. Czasami też można lekarstwo trafić, ale to chyba u silniejszych przeciwników. A trzeba o tym pamiętać, wtedy można zaoszczędzić kasę. Nie trzeba być do medyka i żeby wydawać pieniądze. No dobra, idziemy do Umberto. Straże nas szukają, chcą nas też chyba złapać i uwięzić. No, nie możemy do tego dopuścić. W końcu jesteśmy ostatnią nadzieją dla naszej rodziny. O, proszę, kolejni. Już wiedzą, że tu jesteśmy. Również ich poczęstujemy odpowiednio. Na razie się nie kwapili do ataku, ale w końcu mamy pierwszego. Dawaj tu. Animacje są podobne jak w jedynce, jak widzicie. Podobne finishery. Oczywiście działa to w ten sam sposób, kontry wykonuje się dokładnie tak samo. Dobra, zabieramy kolejne drobiazgi, jakieś tam drobniaki. I dostaliśmy się na miejsce docelowe.
Ezio Auditore? What are you doing here at this hour?
It... I, I don't...
Wait, child. Take a breath. Collect your thoughts.
My father and brothers have been imprisoned. I was told to bring you this.
Ah. I see now. It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up.
How?
The documents you've given me contain evidence of a conspiracy against your family and against the city.
I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released.
Thank you, signore.
Of course, my child. Do you need a place to stay? You're more than welcome here.
No, grazie. I'll meet you at the piazza.
Don't worry, Ezio. Everything is going to be fine.
No proszę, Umberto nas zapewnia, że to jest nieporozumienie i wszystko da się wyjaśnić i odkręcić. A więc te dokumenty, które dostarczyliśmy, zawierały jakieś informacje na temat spisku, nie tylko na, na, dotyczącego naszej rodziny, ale również całego miasta. No, dostałem informację, że mamy szaty asasyna, no to wiadomo. Zobaczmy co jeszcze. Uszkodzone ukryte ostrze, z tego nie da się na razie korzystać. Oraz jedną stronę kodeksu. Spójrzmy do bazy danych, w takim razie, do dokumentów. Zajrzymy. Jest oczywiście strona pierwsza i strona trzecia, ale jak wiemy, trzeba to zanieść do Leonardo da Vinci, aby móc odszyfrować i wtedy przeczytać informacje zawarte na tych stronach kodeksu. Dobrze, skoro mamy po drodze sklep Kowala, to postaramy się tu zajść. Widzę czerwoną kropeczkę symbolizującą strażników, którzy są gdzieś w pobliżu. To go spróbuję szybko się uwinąć z tym. I mamy dostępną zbroję. Pierwszy element. Skórzane naramienniki za dwa tysiące trzysta florenów. A więc już od tego momentu możemy kompletować powolutku poszczególne rodzaje uzbrojenia i zbroi naszego pancerza. Jak widać, zdrowie się powiększy o plus jeden i ochrona plus trzy, więc zainwestujemy. Co prawda wykosztujemy się troszkę, bo praktycznie połowa naszej kasy pójdzie w siną dal, no ale będę się starał wszystkie zbroje skompletować na maksa.
Till next time. Arrivederci, messere.
Jeszcze będę musiał zmienić troszkę kolor naszego stroju, później na nieco ciemniejszy. Ale pomyślę nad tym, czy rzeczywiście tak zrobię. Jak już mówiłem, na pewno nie będę chodził w stroju Altaira. Już się w nim nabiegałem, także wystarczy tego dobrego. A tymczasem udajmy się do kolejnego znacznika, gdzie jest wspomnienie następne. I przekonamy się, czy Umberto rzeczywiście mówił prawdę i czy dotrzyma słowa, że wszystko odkręci. Że jeszcze jest szansa na wyciągnięcie naszej rodziny z tych tarapatów, jakie się znaleźli. Zobaczymy, zaraz to wszystko powinno się wyjaśnić. Dobra, straż ominięta, nie ma walki, świetnie. No i jesteśmy. Ostatni wygrywa. Zaświadcz o niewinności Petruccia, Giovanniego i Federico. Jak mamy napisane, musimy obserwować uniewinnienie. Widać znacznik, więc jesteśmy bardzo blisko. Tak jest, tłum się zebrał. No i mamy naszą rodzinę w bardzo nieciekawej, wręcz opłakanej sytuacji.
Giovanni Auditore, you and your accomplices stand accused of the crime of treason. Have you any evidence to counter this charge?
Yes, the documents that were delivered to you last night!
I'm afraid I know nothing of these documents.
He's lying! I need to get closer.
In the absence of any compelling evidence to the contrary, I am bound to pronounce you guilty. You and your collaborators are hereby sentenced to death.
You are a traitor, Uberto, and one of them! You may take our lives this day, but we will have yours in return, I swear we will!
Father! There! Grab the boy! He's one of them!
I'll kill you for what you've done!
Guards! Arrest him! Abbattetelo.
Better run, boy. And fast.
No to się teraz porobiło. Spróbujemy uciec. Skorzystamy z dachów. Ale jak widać, Umberto nas wystawił. Po prostu nas bezczelnie oszukał. Okazał się zdrajcą.
Can't escape! Accept your fate!
No ale na razie mamy tu kłopoty na głowie. Spróbujemy się wydostać. I jakoś uciec z tej sytuacji. Może tędy. To powinno się udać. Tutaj. Są też tutaj tropiciele, więc mogą nas znaleźć, zobaczymy. Ale raczej nie powinni. Tak czy inaczej, naprawdę sytuacja jest jaka jest. I czas chyba rozpocząć osobistą vendetę, by pomścić naszą rodzinę. Więc jak widzicie, fabuła naprawdę rozkręciła się w sposób niesamowity. I teraz będzie już tylko coraz ciekawiej. W taki oto sposób kończymy sekwencję numer jeden.